Czy komuniści naprawdę bali się jednego księdza? Zobacz, kim był człowiek, którego nazywano prymasem tysiąclecia. Cztery niesamowite fakty o prymasie Stefanie Wyszyńskim. Pierwszy. Wyszyński został biskupem w wieku zaledwie czterdziestu siedmiu lat, ale już wtedy był postrzegany jako duchowy lider narodu. Drugi. Przez trzy lata był więziony przez komunistów, bez aktu oskarżenia. Chcieli go złamać. Nie udało się. Trzeci. To on przygotował duchowo naród na milenium chrztu Polski. Mimo zakazów władzy tysiące ludzi wzięło udział w uroczystościach. Jan Paweł drugi przyznał, że gdyby nie Wyszyński, on sam nigdy nie zostałby papieżem. To nie była tylko postać Kościoła, to była dusza wolnej Polski. Jeśli chcesz więcej historii, które budują ducha, zostaw suba i daj znać w komentarzu, o kim nagrać.